Wstaję, patrzę na dwór, a tam góra. Dobra, to dzisiaj jeszcze idziemy do, do Muzeum Konsol i Gier Wideo, o którym już mówiłem wczoraj. Także jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zobaczcie. I za chwilę będziemy szli jeszcze na śniadanie i dopiero później jeszcze do, jakiś, do jakiegoś parku miniatur. Później do tego, do tego Muzeum Gier Wideo i tam, no do, te, do tych, tego Muzeum Gier Wideo. Będzie można chyba tam pograć, więc będzie spoko, także zapraszam do oglądania i do kolejnego ujęcia. Kolejna moneta. Beka, bo się <laughs> akumulator w samochodzie rozładował przez, przez lodówkę i teraz ładujemy tutaj. Przyjechało B M W i ładujemy.
Dobra, właśnie wróciłem z dworu, więc nie będę wam tutaj opowiadał za dużo. Jeśli nie, jeśli tutaj będziecie w Karpaczu i nie byliście jeszcze w Muzeum Gier Wideo, to możecie tam wpaść, zobaczyć, bo tam naprawdę dużo fajnych rzeczy jest zebranych i chyba gościu, który to tam wszystko poukładał, musiał mieć dużą pasję do tego, bo naprawdę jest co zobaczyć. I możecie też wpaść do różnych innych fajnych miejsc, o których będę opowiadał w kolejnym, znaczy opowiadał, będę wam pokazywał je w kolejnym vlogu, tak żebyście mieli taką namiastkę tego, co można tutaj zobaczyć. Także zapraszam do kolejnego vloga i na razie. Tak sobie.